I konie ruszyły, bardzo dobrze przyjął start Anator, nie najlepiej Abelard F, który jest za stawką. Prowadzi w tej chwili Shamadram, tuż za nim Blizbor, tutaj bliżej kanatu Marigold Blossom. Ja to Marigold Blossom, przepraszam, nie Blizbor. Na kolejnym miejscu Freakout po zewnętrznej Espresso. Piąty jest piąty, czwarty Time Master, on ma kanat, za stawką wciąż Abelard F, a stawkę koni, całą grupę zamykają Anator i Ignatius Reilly, który podobnie jak Espresso prowadzony jest po zewnętrznej. 800 metrów do celownika. Shamadram przed Marigold Blossom, Freakout, Espresso, Time Masterem, Blizborem, dalej Ignatius Reilly, Anator i ostatni Abelard F. Konie wychodzą na prostą finiszową. 500 metrów do celownika. Marigold atakuje przy kanacie. Polem Shamadram. Marigold, Shamadram, otwiera się droga także dla Time Mastera, który teraz łapie rytm. Time Master jest pierwszy. Time Master z przewagą, polem finiszuje Abelard F, ale Time Master ma dużą przewagę i tego biegu przegrać już nie może. Time Master po raz czwarty z rzędu wygrywa memoriał Fryderyka Jurjewicza.